Jesteśmy właśnie w warsztacie mechaników. Stoimy na Google. Tam zobaczyłem, że pisze Mercedes, a tam pisało Volkswagen, więc chyba mają tu jakieś podzielone boksy dla marek aut. A przyczyną właśnie psucia auta odkrywamy to po tym, że nagle po prostu silnik się wyłącza. I no jesteśmy, zobaczymy, będziemy czekać. Podobno na szybko to zrobili.
Jesteśmy w warsztacie mechanika i się uczymy.
To jest moja najlepsza maskotka, mój najlepszy syk. Uszyła mi go mama, a teraz go zszywam, bo mi się popruł. Prawie wszędzie można natknąć się na lody, są w nich straszni żartownicy, bardzo trudno czasem nakładają właśnie takie wielkie gały. To jest też prawie w każdym mieście. Widzicie nawet na tym filmiku, jak to tutaj wygląda. W Turcji są też takie oto malutkie króliczki.
Spełniliśmy marzenie mamy i kupiliśmy czajniczki do parzenia herbaty.
W Turcji kupuje się bardzo dużo takich papryczek i w ogóle pietruszki, kebabach, innych rzeczach, a często w restauracjach też te papryczki są w jakimś oleju i tam sobie można podjadać.
Byliśmy na dość fajnym jeziorem w takim kempingu, nazywa się Köyceğiz Blue i no fajnie tam było.
No i znowu walnął nam jakiś przewód wiodący powietrze do turba i musieliśmy znowu pojechać do mechanika, do jasnej ciasnej. To jest zupa flaki. Ciepła, ale dość dobra chyba. Taka tłusta.
To jest zupa z soczewicy i sprawdzę, jak ona smakuje. Dobra. W następnym odcinku.